Prostą piosenkę zaśpiewać mam potrzebę o tych, co wolą wodę niż glebę, a jest to piosenka dla grzecznych chłopczyków, co po piwie nie robią do jeziora siku.
Słuchaj uważnie, ty lądowy szczurze, żeglarze to ludzie o dużej kulturze. Nie klną przy dzieciach, nie piją rojala, bo po rojalu
W bebechach się jara.
Pamiętaj, dziecko, zapisz sobie w głowie, żeglarze to ludzie dbający o zdrowie. Wcześnie spać się kładą, za to późno wstają i zdrową żywnością
Zawsze zakąszają.
Żeglarze to ludzie o wielkich cnotach, szanują kobiety, nie myślą o głupotach. No seks to przeżytek, to zwyczaj ponury, więc zamiast seksu
Czytają lektury.